Następny stream w niedzielę już na naszym fotelu w hiszpańskiej Barcelonie, w hiszpańskiej atmosferze. Także no zobaczymy. Oczywiście jak z powrotem będę, to dam wam znać, co się pozmieniało tam na chacie w Hiszpanii <laughs> z MBW. Już nie mam do czego wracać? Myślisz, że nie mam do czego wracać? Pewnie ktoś z was też już znalazł tą chatę i się tam włamał, no. Według kamer zamontowanych wszystko jest okej.
Run.
Cztery książki to ten średni bonus chyba, tak? Jezus Maria, znowu jakieś tematy dziwne. Wisząca baba w powietrzu, a ksiądz krzyżem. No dobra, zobaczymy. Już mi się podoba, do góry wszystko lata zamiast w dół. Diabolus i Satanas! 666 widzów. No kurwa, to się zgadza w tym momencie, to nie jest żart. Jak patrzę, naprawdę 666. Ja pierdolę! Nie mogę na takie rzeczy patrzeć. Teraz na piątce dostajemy oto, patrz. 30% no. Belzebab? A co wy tacy co to jest Belze? Dlaczego jesteście tacy obeznani w temacie? Co to jest Belzebab? O kurwa mać. Ja się nie interesuję takimi tematami. Ty katolik czy chuj?
Czy ty katolik? Czy chujem jesteś?
Czemu się interesujesz takimi tematami? Ja znam tylko, wiesz, katolickie. Zaprosiłbym księdza na streama i zagrał w tą gierkę. Ciekawe, co by powiedział. <laughs>
Byłem ostatnio na kolędzie w Barcelonie i jeden z parafian mówi: chodź, pokażę ci coś zajebistego. Odpalił mi najnowszego slota od No Limita, w którym działy się rzeczy, których nawet ja jako egzorcysta nigdy wcześniej nie widziałem. Wierzcie mi państwo, cuda na kiju. Odwrócone krzyże, wiszące nastolatki, no bomba taka, że aż czacha dymi. Przyznam pod Bogiem, że udało mi się nawet obrócić depozyt z niedzielnej tacy, 200x obrotu, 300 zł, wypłaciłem 600, będzie na remont dachu. Myślicie pewnie, że do reszty mnie pojebało, ale was również, kochani, zachęcam do wpłaty.
Pytanie było, co bym zrobił, jakby taka dziewczyna tutaj wisiała w powietrzu. Ty mi powiedz, co byś zrobił. Kijem ją. Seks? Gratuluję, musiałbyś naprawdę się kreatywnością popisać, jakbyś to zrobił. To byś się na sznurku powiesił koło niej i tam byś jakoś... Co byś, jak to byś chciał zrobić? Oczywiście nie za szyję, no nie o to chodziło mi. Nie za szyję sznurkiem. Obok jakoś. Wszystko już zaczęło działać, tak jak zawsze? Instagram, Facebook i tak dalej? Chyba nie jeszcze. Jezu, tam na Twitterze ludzie myśleli już, że jakiś ten zhakowany został internet. Ale to łatwo panikę w internecie wywołać. A ja już się też bałem, że nudesy wyjdą przez to na jaw.
Hej, jestem Ania. Chcesz poklikać?
Hej, ja nazywam się Galineos, pochodzę z Lublina.
Opowiesz mi coś o sobie?
Tu nie ma co opowiadać. Chcesz zobaczyć mojego gladiatora? Tylko uprzedzam, że jest kurwa przeogromny.
No dawaj. Bez przesady, nie jest aż taki duży.
W zaokrągleniu 12 centymetrów.
Jest i on. To już jest połowa oddana. Mówiłem, że gwarancja połowy bonusu jest. Nic się nie wydarzyło, no wiem właśnie. Ale ja już przed otwieraniem mówiłem coś. O, jest, dobra. Dwa spiny po 100x. Widzisz? Można na zielonym? Można. Można, można, można. Eliksir? Nie trzeba. No dobra, w zaokrągleniu jesteś najlepszy, Kudemon. Dawaj razy 10 tutaj. Nie, razy 5 jest max chyba. Dobra, jeszcze jeden kolektor. A, jest dobrze! Dawaj duży mnożnik. Jest git. I to jest właśnie on.
Oto właśnie Unto Spider-Chrum.
To jest właśnie on. Jak zawsze. Solidnie. Ja pierdolę. Ponczur, ty jesteś normalnie wariat. Piąteczkę tego potrzebuję. Kurwa, jak to zabrzmiało. Załatw mi piąteczkę tego.
Siema, chcecie kupić jakiś fajny towar?
Piąteczkę tego potrzebuję. Startujemy. Ciekawe, z którego widza się śmieje. No niestety, jeszcze gorzej niż tamten. Żaden bonus jeszcze jednego K nawet nie oddał. Ja pierdzielę. Czwarty bonus. Rocznik twojego starego. To było jakby jasne, że to się wydarzy, ale nie aż tak. Ponczur przynajmniej odda coś, nie? Nie zachowa się tak jak inne sloty. Też na minus. Koniec. No co ty, bo się nadwyrężysz. Koniec, koniec, koniec. Dobra, jest. Nic się nie wydarzyło. Najlepszy ze wszystkich bonusów na razie, zobacz. Ja pierdolę. No i zajebiście, 7 zł na farta. Ja pierdzielę. 1,2K. Pozdro 600, <laughs> kurwa. Nie kupię, bo nawet mi kurwa nie dałeś na kupno. A zawsze coś... Co to kurwa jest? Widzowie, mamy po 16 super bonusach 12K. <laughs> O Jezu. Ale dead. Ale dead. Wszystko. Uwaga. Co idziemy? Idziemy kurwa, gdzie jest krzyż? No gdzie jest krzyż? No co chcę zrobić? Co?
Gówno.
Mamy Wilda na końcu. Teraz tutaj mnożnik. Razy 4, razy 4. Easy! Trzynastak. Mówiłem, że po tym chujowym Super Bonus by Huncie przyjdziemy do Summoninga i będzie się działo. Poczekaj, to dopiero początek. Cześć, to znowu ja. Nie szotuj tutaj nic, bo tu nie będzie co szotować. Wychodzimy stąd już. Nie, ja po takim nie mogę wyjść. Kurwa, boję się dalej. Ale im dalej jesteśmy, tym mniejsze czerwone pole. 22 spin to prawie w zaokrągleniu 30. 7000, tak? Pograłbym jeszcze tutaj w Merlin, powiem ci. Bardzo, bardzo chętnie. Ale dzisiaj ci powiem tak.
Dziękuję, na razie. Nie będę tracił nerwów na jakiegoś dziada starego. Ula la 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 la. Co tu się kurwa stało? Ile? Ej! Orzesz ty w cara. Orzesz ty w cara! Kolejne 60K! Mamy to! 100K. Przepraszam. Przepraszam, kurwa, aż czkawka mnie złapała. Ten <laughs> Ja pierdolę. On jeszcze nie kończy. Na base game'ie wszystko co wchodzi, bez dodatkowej stawki wszystko. Szlot haszalot. Jest? Mamy 5 pięści, uwaga. To jest na pewno dobry spin, to są wildy, w cholerę wildów. Cyk, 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 cyk! 8600. Na 2 złote. Czy tam 3,20, 3,60. <laughs> Jest 5. Tutaj mamy double wild. 7600. Idziemy do góry. 7600.
Co?
Mówię wam, w ten sposób tylko. W ten sposób tylko możemy eskalować saldo. O kurwa, co jest? Co to kurwa było? To jest zbugowany slot jakiś. Trafiłem dwa bonusy, widziałem to. Dwa bonusy trafiłem. Ja to widzę od razu w pierwszym połączeniu. Jak mi da dobre mnożenie. Kurwa jest. Jest zepsuty jakiś. Gówno się stało, gówno oddało. Ale zepsuty jest jakiś. Co to kuźwa jest? Nie widziałem jeszcze takiego czegoś. Patrz, tutaj coś wisiało. Bajzel jest. Ja widzę swojego Maxwina tutaj. Prędzej czy później będzie to. Kurwa 100x! Patrz! Ja pierdzielę! Dlaczego w takim momencie 100x? Dlaczego w takim momencie 100x, stary? Może jeszcze polepszy to.